Cześć, Maja i Dzisiaj specjalnie dla Was otwieramy już dwudziesty pierwszy dzień z kalendarza adwentowego.
Róża. No to zaczynamy.
No to zaczynamy.
Ja wam ogólnie powiem, że jestem już po Wigilii i tutaj dostałam takie dwa rzeczy.
I ja tak samo.
Jajko takie po Wigilii, oczywiście po przedszkolu i takie kinderki. To bardzo się mi podoba ta dziewczynka.
A ja mam stylówkę z Wigilii.
Ja też.
Bo mieliśmy takie wigilii, wigilie klasowe.
Aha.
Okej, to zaczynamy otwierać dla Was kalendarze.
Kalendarze adwentowe. Oj, tutaj się to... Dobra. Muszę znaleźć.
Dwudziestkę jedynkę. Ona jest tu. O nie, to jest dwunastka.
Dobra.
Mi się pomyliło, bo to była tak. I jest tak dwudziestka jedynka. Yy, nie, nie, to nie jest to. Czekaj, yy, to jest... Nie ma dwudziestki jedynki.
Tu! Na księżycu i mogę nazwać dziewczynkę, bo ma takie ładne oczy jak dziewczyna. I ma taki dzwoneczek zawieszony. No to zobaczę, co tam jest. Co to? Świeczka! Świeczka to jest. No to cię zjem, papa, świe świeczko.
To teraz ja otworzę swoją czekoladkę. Mamy ją tutaj. Tutaj jest taki dwukolorowy daszek i takie różne zabawki. Pewnie z jarmarku świątecznego.
A ja, a to już otwieraliśmy?
Które? No. Ale ładna też ta moja świeczka.
Dobra, pewnie. Teraz otworzę swój prezent. Jezu, jakie to słodziutkie! Patrzcie! Tutaj są takie elfy i słodki króliczek. A tutaj mamy kolejnego króliczka, gwiazdkę, serduszko, tu jakiś brylancik i serduszko. Takie gumeczki ładne z jednorożcem. Dobra, moje czytaj zadanie.
Pościeraj kurze.
O, o.
Okej, to teraz ja otworzę.
To ja może sobie z jednego tego założę. Ciekawe, czy będziesz tam miał.
Ja mam te brokaty, co ty miałaś kiedyś. Popatrzcie.
Mamy tu różne tęczowe kolory. I zobaczcie, jak ich jest dużo. Ich jest aż dziesięć. dziesięć, naprawdę bardzo dużo.
Patrzcie na moją gumkę! Już zaplecała. Zobaczcie się w lustrze.
Okej, to teraz ja przeczytam wam moje zadanie. Przeczytaj fragment Biblii mówiący o narodzeniu Jezusa. Oki, bo ja mam nawet dwie Biblie.
To będę wycierała kurze.
Okej, a ja jej troszkę pomogę.
Ja lampeczki. Patrzcie, co Maja narysowała. To jest chyba bałwan. Bardzo ładny ten bałwanek Maja.
<laughs> A Róża, a wiesz dlaczego on stoi na toaletce?
Dlaczego?
Bo ja go malowałam błyszczykami. Okej. <laughs> No to Róża ma już zaliczone zadanie, a teraz czas wykonać moje zadanie. Dobra, kochani, to ja wam teraz przeczytam o narodzinach Jezusa. Narodziny Zbawiciela. Cesarz August ogłosił spis wszystkich ludzi, którzy zamieszkiwali jego kraj. Maria i Józef udali się do Betlejem, żeby dać się zapisać. Tam chcieli znaleźć schronienie w gospodzie, ale nie było wolnych miejsc. Schronili się więc w stajni. Tam też przyszedł na świat Jezus. Maria owinęła swego nowonarodzonego syna w pieluszki i złożyła go w stajennym żłobie. W tej okolicy pasterze paśli swoje trzody. Nagle ukazał im się anioł i naokoło rozbryskło się niebiańskie światło. Anioł powiedział im, że nieopodal narodził się ich Zbawiciel. Za chwilę całe zastępy anielskie zaczęły śpiewać, wychwalając Boga. Okej, kochani, to już na tyle dzisiaj. No to do zobaczenia!
Więc do zobaczenia. Dawajcie łapki w górę
I wklikajcie na dole czerwony przycisk subskrybuj.
i oglądajcie nasze nowe odcinki z kalendarza adwentowego.
No to pa pa, bo już tylko zostały trzy dni.
Pa! Dni i święta! Pa, pa, pa!
Pa, pa, pa!